Dobra, zaczynamy następną analizę rynku krypto. Przejdźmy sobie na Fear and Greed Index, mamy 22 punkty. Na fundingu jednak troszeczkę więcej ludzi shortuje, bo jest ujemny funding. Przejdźmy sobie na on-chain. Na on-chainie widzimy cały czas odpływ bitcoinów z rynku spot. Jest to dosyć duży, duży odpływ, gdzieś mniej więcej 50-60 tysięcy bitcoinów zostało upłynnione z giełd. Jak widzimy, stablecoiny na spocie cały czas praktycznie stoją w miejscu. Jeśli jest jakiś ubytek tych stablecoinów, od razu widać przypływ pieniędzy na rynek i skupowanie bitcoinów. Przejdźmy sobie teraz do analizy bitcoina. Tak jak widzimy, narysowałem sobie mniejszą strefę podażową na bitcoinie, do której jeśli bitcoin dochodzi, jest reakcja w dół. Także jeśli ta cena będzie tu konsolidować i nie przebijemy tych dołków, a cena przejdzie tą strefę podażową, to możemy dojść do tej ostatniej strefy podażowej, którą narysowałem. No i ona kończy się gdzieś mniej więcej na 17 200, gdzieś w te okolice. No i teraz jest pytanie, czy ta cena utrzyma te dołki i przebijemy tą strefę podażową i zatrzymamy się gdzieś na tej strefie podażowej i zobaczymy, co wtedy ta cena zrobi w tym miejscu. Czy cena po prostu teraz spadnie i z powrotem wpadnie do naszej strefy zakupowej i czy ta strefa nie przebije tego dołka i będzie tutaj konsolidować i wyjdzie górą. Także w tym momencie tak naprawdę lepiej nie wchodzić w pozycję, czekać, obserwować i albo z tej strefy, tej wyższej spróbować zagrać shorta, albo po prostu czekać, aż ta cena wpadnie z powrotem do strefy zakupowej i wtedy można ocenić, czy przebijemy ten dołek i na przykład obstawić wejście w long z tej właśnie pozycji i sobie ustawić gdzieś stop lossa poniżej tego dołka. Ethereum wygląda podobnie. Tutaj właśnie też jesteśmy w takiej strefie, gdzie te knoty są, więc możemy je przebić i taki ostatni przystanek, który by tutaj mógł nas zatrzymać na jakąś chwilę, to jest właśnie gdzieś mniej więcej 1300 dolarów. Cena jest teraz tak na takim rozdrożu, więc w tym momencie najlepiej też nie zakładać żadnej pozycji, tylko czekać na albo shorta z tych okolic, z tej strefy sprzedażowej, albo long z tej strefy zakupowej. Prosiliście mnie też o mniejsze coiny.
Tak analizowałem te coiny, no ale na przykład takie WRA, Versati, tak chyba się to czyta, no to praktycznie na tym wykresie widać, że on podąża do dna, czyli tu nic ciekawego się nie dzieje. Tak naprawdę ta cena powinna podążyć do tego dna, które jest wyznaczone. Na FTM-ie podobnie też cena, jak widać na tygodniówce, na dniówce, cały czas podąża do tego dna, które chyba to było dno marcowe z 2020 roku. Narysowałem tu taką lekką, taką dosyć małą strefę sprzedażową, z której, jak widać wcześniej, cena reagowała w dół. Jeśli by ta cena poszła do góry, mogłaby przebić tą strefę sprzedażową, to cena, przynajmniej ta 4-godzinówka powinna się knotem, znaczy korpusem zamknąć powyżej tej strefy. Jeśli się nie zamknie, to wiadomo, że akurat sprzedający będą w tej pozycji dużo mocniejsi, więc tak naprawdę ta cena mogłaby znów zaliczyć nowy dołek lokalny. No i tak jak w całym trendzie spadkowym, ja cały czas mówię, że na altcoinach spodziewam się dołków marcowych. Niektóre już te coiny przebiły te swoje dołki marcowe, no i cały czas poprawiają swoje dno, więc w tym momencie inwestowanie w altcoiny to jest loteria. Można sobie tam jakieś te większe coiny akumulować, ale to naprawdę delikatnymi partiami, bo jak widzimy, wszystkie te coiny podążają do dna swojego marcowego. Tak samo jak Algo, w Algo podobnie. Też narysowałem taką małą strefę sprzedażową, do której ta cena mogłaby tu dojść na jakieś tam lokalne odreagowanie tych spadków. No ale też widzimy wykres dniowy, no i tak <laughs> naprawdę cały czas lecimy w dół. Habra, Hadera, Hashgraph, tak. Podobnie, tak samo możemy tu jedynie przetestować te dołki, które tutaj były, więc to jest jakieś okolice 5,5 centa. No i w sumie to samo co w reszcie coinów, czyli podążamy do dna, które było wyznaczone w marcu 2020 roku. Na Ethereum Classic troszeczkę lepiej to wygląda. Narysowałem taką strefę zakupową, z której tutaj ta cena się odbiła. Lekka, raczej mała strefa sprzedażowa, którą możemy przebić. No ale tak jak w tym rynku widzimy, wątpię, żeby ta cena przebiła nawet te dołki. Ethereum Classic już jest po tym dużym hypie, po Ethereum Merge, więc tak naprawdę ta cena powinna też podążyć do tego dna, które jest tu wyznaczone. Chociaż jest to dosyć daleko jeszcze do tego dna.
I tak naprawdę Ethereum Classic zrobiło niższy dołek, więc teraz obserwujemy, czy ta cena, jeśli by przebiła tą strefę sprzedażową, pójdzie trochę wyżej, czy przebije tą górkę. Jeśli nie przebije tej górki i poleci niżej, przebijemy te dołki, więc będziemy dalej w tym trendzie lokalnym spadkowym i będziemy pewnie podążać za niższymi dołkami. BNB, to jest ciekawa sytuacja na BNB. Mają teraz jakiś launchpad, więc te BNB rośnie, bo ludzie muszą kupować BNB, jeśli chcą uczestniczyć w tym launchpadzie. Ja narysowałem taką strefę sprzedażową, z której potencjalnie można byłoby spróbować shortować to BNB. I jeśli dojdzie tam cena, to ja spróbuję jakimś mniejszym kapitałem tutaj wejść na shorta i zobaczymy, czy się uda. I to byłoby na tyle.